Dzień dobry, witajcie kochani. Zapraszam Was do tego, żeby jak co dzień poćwiczyć ze mną rytuały tybetańskie. Dzisiaj, ponieważ mamy środę, więc wersja skrócona, ograniczamy się tylko i wyłącznie do samych rytuałów, ale to już wystarczy do tego, żeby nasze ciało porozciągać, uelastycznić, żeby nadać mu sprężystości, żeby nadać mu mocy i sprawności, bo właśnie po to ćwiczymy te pięć rytuałów, właśnie po to podjęłam to wyzwanie, żebym mogła być jak najdłużej zdrowa, jak najdłużej sprawna, a jeżeli jeszcze do tego będę stawała się coraz młodsza, bo tak wieść niesie, że właśnie to sprawiają te rytuały, no to będzie to wartość dodana, która dodatkowo jeszcze motywuje mnie do tego, żeby ćwiczyć. Dzisiaj, ponieważ mamy środę i będzie krócej, więc bez żadnych długich wstępów zapraszam Was tylko do tego, żeby wejść w siebie, skupić się tylko i wyłącznie na sobie, wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, skupić się na oddechu, w cichości swojego ciała, żeby swego rodzaju medytacją była ta gimnastyka. Przygotujcie sobie oczywiście szklankę wody, będziemy popijać w trakcie. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. I zapraszam do oddychania. Stań na nogach rozstawionych na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę, przenieś ciężar lekko do przodu i połóż dłonie na brzuchu. Wciągając powietrze nosem, skieruj to powietrze głęboko do brzucha, uruchamiając mięśnie brzucha, które wtłaczają to powietrze. W tym momencie brzuch napełnia się jak balonik. I powoli, rozluźniając mięśnie, opróżnij brzuch. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytuału. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi, zgodnie z instrukcją w prawą stronę. Ja wyjątkowo wykonuję obroty w lewo i żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na tym jednym punkcie, a ciało się obraca aż do momentu, kiedy już jest w maksymalnym obrocie, wtedy dopiero odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, żeby utrzymać równowagę.
Przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do maty, palce stóp mocno zadarte do góry, tak żeby uniosły się pięty nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górze, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście.
Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś powoli za pomocą rąk i popij wodę. Do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Sylwetkę wyciągnij w górę. Połóż sobie dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając do siebie łopatki. I odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech. I wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij, kręcąc głową i ramionami. Popij wodę.
Do czwartego rytuału usiądź, rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra mocno w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Jestem zawsze o właściwej porze we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W wersji prostszej ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki. Unieś do góry brodę. Podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij mocno pośladki, naprężając nogi i grzbiet. Trudniejsza wersja, oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, podnieś do góry głowę. Unieś całe ciało nad matem. Możesz ewentualnie zostawić na macie kolana, żeby było prościej. I na wdech przenieś w górę pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Z wydechem poklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana. Mocno wyciągnij do przodu ramiona, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś. Popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o tej samej porze. Pa!